Znaczy nie, na administracji.
No,
Składowania.
Ale na
Na podstawie tego
No, dla mnie lepiej.
Środki do dwudziestego.
Ale na
Co tutaj?
To ja bo to
Mamy.
Sesja Rady albo nie możemy tak zrobić. Zobaczymy, jak będzie finansowanie.
Czekamy jeszcze moment.
Proszę Państwa, zaczynamy. Otwieram obrady jedenastej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Piątnica. Informuję, że sesja Rady Gminy Piątnica transmitowana jest na żywo. Osoby uczestniczące w sesji muszą mieć świadomość, że ich wizerunek zostanie upubliczniony. Klauzula informacyjna w tej sprawie znajduje się na drzwiach wejścia na salę obrad. Witam wszystkich zgromadzonych. Na podstawie listy obecności stwierdzono na stan osobowy piętnastu radnych, na sesji obecnych jest jedenastu radnych, co stanowi wystarczający kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Informuję, że sesję zwołałem na podstawie artykułu dwadzieścia ustęp trzy ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym z późniejszymi zmianami na wniosek wójta gminy Piątnica, który Państwo radni otrzymali pocztą elektroniczną. Obecnie przedstawię wniosek wójta o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Gminy.
Wpłynął, jest to pismo z dnia dziewiątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku do przewodniczącego Rady Gminy na podstawie artykułu dwadzieścia ustęp trzy ustawy z dnia ósmego marca dwa tysiące dziesiątego roku o samorządzie gminnym. Wójt Gminy Piątnica wnioskuje o zwołanie sesji nadzwyczajnej w terminie ustawowym. Zwołanie sesji podyktowane jest koniecznością zmiany uchwały nr dwieście pięćdziesiąt dwa łamane na dwa tysiące osiemnaście Rady Gminy Piątnica z dnia dwudziestego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie zasad udzielania dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru znajdujących się w Gminnej Ewidencji Zabytków Gminy Piątnica. W załączeniu proponowany porządek sesji i projekt uchwały. Witam przybyłych na dzisiejszą sesję radnych oraz gości zaproszonych, wójta gminy Piątnica pana Artura Wierzbowskiego, zastępcę wójta pana Bogdana Chińczyka, sekretarza gminy panią Barbarę Sobczyńską-Wankier, radcę prawnego pana Kazimierza Grabiasa, naczelnika Wydziału Spraw Społecznych i Obywatelskich w Urzędzie Gminy pana, pana Dariusza Wojewodę, państwa sołtysów oraz pozostałych gości niewymienionych, a przybyłych na dzisiejszą sesję. Obecnie przystępujemy do ustalenia porządku obrad sesji. Na wstępie chciałbym poinformować, że zgodnie z artykułem dwadzieścia ustęp jeden a ustawy o samorządzie gminy zmiany porządku obrad Rada może wprowadzić bezwzględną większością głosów ustawowego składu Rady, z tym, że do zmiany porządku obrad sesji zwołanej w trybie określonym w artykule dwadzieścia ustęp trzy ustawy o samorządzie gminy w myśl artykułu dwadzieścia ustęp cztery tej ustawy wymagana jest dodatkowo zgoda wnioskodawcy, czyli w tym przypadku pana wójta. Czy radni mają uwagi i wnioski do zaproponowanego porządku obrad? Wobec niezgłoszenia zarządzam głosowanie nad przyjęciem porządku obrad sesji. Proszę o wciśnięcie odpowiedniego przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy jednogłośnie, jedenaście głosów za, brak sprzeciwu, brak wstrzymujących, przyjęła porządek dzienny obrad o treści. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i przyjęcie porządku obrad. Punkt drugi. Rozpatrzenie projektu uchwały i podjęcie uchwały o zmianie uchwały w sprawie zasad udzielania dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru znajdujących się w gminnej ewidencji zabytków gminy Piątnica. Punkt trzy. Zamknięcie obrad.
Przechodząc do punktu drugiego, przystępujemy do rozpatrzenia i podjęcia uchwały o zmianie uchwały w sprawie zasad udzielania dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru znajdującym się w gminnej ewidencji zabytków gminy Piątnica. Poproszę pana, proszę pana naczelnika Wydziału Spraw Społecznych i Obywatelskich o przedstawienie projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Wójcie, projekt uchwały został dostarczony wszystkim radnym sołtysom wraz z dokumentacją do dzisiejszej sesji Rady Gminy Piątnica. Ja może przeczytam w takim razie samo uzasadnienie tej uchwały. Podstawę do podjęcia przez Radę Gminy Piątnica uchwały o zmianie uchwały w sprawie zasad udzielania dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru lub znajdującym się w gminnej ewidencji zabytków gminy Piątnica stanowi artykuł siedem ustęp jeden punkt dziewięć i artykuł osiemnaście ustęp dwa punkt piętnaście ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykuł osiemdziesiąt jeden ustęp jeden ustawy z dnia dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące trzeciego roku o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami. Na mocy niniejszej uchwały zmieniony został drugi termin składania wniosków o przyznanie dotacji. To jest trzydziestego września, tak jak jest obecnie, na, trzydziestego, na dziesiątego listopada w roku kalendarzowym, w którym udzielona ma być dotacja i mają być zrealizowane prace. Zmiany daty składania wniosków stanowić, stanowić, zmiana daty składania wniosków stanowić będzie wydłużenie ostatecznego terminu ich składania, co w mojej ocenie pozwoli na złożenie wniosków przez większą ilość podmiotów uprawnionych, a ponadto stworzy tym podmiotom możliwość prawidłowego przygotowania wniosków i skompletowania wszystkich niezbędnych załączników.
Dziękuję. Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Proszę o zadawanie pytań. Przechodzimy do głosowania. Zarządzam głosowanie nad projektem uchwały o zmianie uchwały w sprawie zasad udzielania dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru znajdującym się w gminnej ewidencji zabytków gminy Piątnica. Proszę o wciśnięcie odpowiedniego przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Stwierdzam, że Rada Gminy większością głosów za dziesięć, sprzeciw brak, wstrzymujący jeden, podjęła uchwałę numer sześćdziesiąt cztery łamane na jedenaście łamane na dwa tysiące dziewiętnaście o zmianie uchwały w sprawie zasad udzielania dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru znajdujących się w gminnej ewidencji zabytków gminy Piątnica. Proszę Państwa, ze względu na wyczerpanie porządku obrad dzisiejszej, dzisiejszej sesji dziękuję wszystkim za udział. Zamykam obrady jedenastej sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Piątnica.